Cześć, z tej strony Zordi Petrolhead i witam Was w kolejnym odcinku serii, w której składamy sobie Dodge'a Chargera R T z filmu Szybcy i Wściekli z kolekcji De Agostini. O, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jakie elementy zawiera sto czwarty numer kolekcji, a potem złożymy sobie tylne nadkola. Jeśli interesuje Cię tego typu tematyka filmów, rozważ subskrypcję tego kanału. A teraz zaczynamy. Numer sto cztery zawiera prawe tylne nadkole. Tutaj mamy literkę R. Widać ją czy nie widać? O, teraz widać, super. Plastikowe. Lewe tylne nadkole. Tutaj mamy literkę L. Plastikowe. I jeden zestaw śrubek. Jak już wiemy, jakie mamy elementy, zabieramy się za składanie. W pierwszym kroku od razu bierzemy sobie nasz model, więc oczywiście szmatunia na środek. Ach, tak prawie na środek, bo interesuje nas, nas tylna część. Bierzemy sobie też lewe tylne nadkole, czyli to z L na górze i będziemy chcieli je umieścić właśnie w lewym nadkolu, czyli tu. Tak, zapomniałem, że jest, no wiecie, samochód odwrócony, <laughs> czyli z tej strony. Proszę bardzo, umieszczamy go. W jaki sposób? Czy coś tutaj jest dodatkowego? O, zaraz, to jest lewy, to jest lewa strona, to coś nie pasuje, bo w zasadzie o, ten by pasował. Tak czy nie tak? Nie, dobrze. Jejku, nie widzę kształtu. Dobra, wkładamy tutaj tak, żeby te dwa otwory tutaj grały razem z tymi dwoma otworami. Żeby to wszystko działało, przesuniemy kawałek, przybliżymy. O właśnie, teraz dobrze widać, widać te dwa otwory. Te dwa i te dwa. Przykładamy, to jest lewy, tak jest. Przykładamy tak, żeby to pasowało ładnie. O, nawet wskoczyło. Tu widzę, że te otwory są widoczne. Za pomocą śruby F M oraz spodka z olejem <clears throat> przykręcamy błotnik do nadwozia. Tutaj dokręcone. Tutaj też już dokręcone. Bardziej się nie da. Jest nieruchome, jest zabezpieczone elegancko. Teraz w trzecim kroku oczywiście bierzemy sobie drugi błotnik, czyli prawy. Przykładamy go w odpowiednie miejsce. O, powinno sobie tutaj wszystko ładnie wskoczyć. Tak jest. I dwiema śrubkami F M w czwartym kroku przykręcamy błotniki do karoserii.
Tu jest do końca, tu jest do końca, nieruchome, prawie że super. Dobra. No i to wszystko. Tak właśnie się prezentują tylne nadkola. Co tu dużo mówić. Dzisiaj zamontowaliśmy sobie elementy, które nie są widoczne na pierwszy rzut oka, ale jednocześnie są niezbędne, żeby ten model był kompletny. No bo jak bez nadkoli? Tak, żeby to błoto tam wlatywało do środka i się muł robił, rdza i wszystko. No nie. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz pod filmem. Już, Danusia? Zejdziesz? Zapraszam też na moją grupę na Facebooku. Link macie w opisie. O, w następnym odcinku złożymy sobie uchwyt koła zapasowego. Nawet nie wiedziałem, że mamy jakieś koło zapasowe. Żeby tego nie przegapić, subskrybujcie kanał, a ja się z Wami żegnam. Dzięki wielkie za oglądanie, do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!